Siemanko, witam w mojej kuchni.
Z racji tego, że pod poprzednim filmem pojawiło się powyżej trzydziestu łapek w górę, a danego słowa z reguły należy dotrzymywać, oto druga część znanej i powszechnie lubianej serii czytanie komentarzy. Dzisiaj znów przeniesiemy się we wspaniały świat sekcji komentarzy pod pewną powszechnie znaną i wkurwiającą reklamą. Zgodnie z obietnicą przyjrzymy się również najciekawszym komentarzom z poprzedniej części. Lilianna Głuch pisze, ta piosenka wyleczyła moją siostrę, jest ona kaleką i nie posiada nóg, gdy w szpitalnym telewizorze za jej pięć złotych zaczęła lecieć reklama shopee, moja siostra wstała na rękach do łazienki i spłukała się w kiblu. Dziękuję Shopee za wynalezienie nowego sposobu chodzenia i za uratowanie siostry, serce, serce, serce. Dziękujemy Ci za piękne świadectwo. Widać znana wszystkim wkurwiająca reklama sprawia, że nawet osoby nie mogące chodzić cudownie wstają z łóżka tylko po to, aby nie musieć jej słuchać. Alex Tearks pisze, ja bym to wyraził w dwóch słowach, wielkie gówno. Nie sposób się nie zgodzić z powyższą opinią. Nazwanie tej reklamy chujnią to obraza starej, dobrej, zasłużonej chujni. Gamer Pospolity pisze, mój brat nie ma nóg, stracił w wypadku samochodowym, ale kiedy usłyszał i zobaczył to kurestwo, to doczołgał się do schowka na mopy i nie wychodził z niego przez resztę dnia. Kiedy w końcu się do niego dopiliśmy, to okazało się, że jest sparaliżowany na resztę życia na całym ciele. Jedyne co mogę powiedzieć to to, że współczuję ci z powodu twojego brata. No ale koniec tych ceregieli. Bez zbędnego przedłużania, zapraszam do oglądania. Zapraszam również na mojego Discorda oraz na moją stronę z donatami, jeśli ktoś sobie życzy mnie wesprzeć. Mandaryna pisze, ustawiłam to sobie na budzik i coś mi się wydaje, że dzięki temu nauczę się wstawać godzinę przed tym jak zadzwoni, dziękuję. Uważam, że jest to lekko sadomasochistyczna, ale zarazem wyjątkowo skuteczna metoda na wczesne wstawanie. Ja bym nie miała psychy tak zrobić. Sebek tysiąc dziesięć pisze, dzień piąty od usłyszenia tej piosenki, paranoja, słyszę tą reklamę wszędzie, widzę tą reklamę wszędzie, zaczynam widzieć dźwięki i słyszeć kolory. W przypadku takiej dolegliwości jedynie ekspert może udzielić odpowiedzi.
No, do Choroszczy.
Ale po co, na badanie?
Na badanie.
Kekacz pisze, wtyczka pokazująca kciuki w dół jest bezlitosna, ponad trzy tysiące negatywów na trzysta pięćdziesiąt trzy pozytywy uśmiech. Akurat w przypadku tej reklamy, liczba łapek w dół zapierdala niczym inflacja w Polsce. Tomek Kordaszewski pisze, przebija wszystko Lisowska, Lewandowskiego z kotem, a nawet tego pląsającego niedorozwoja od Kinder Country. Żałuję, że to już nie te czasy, w których dało się jednym ruchem wyszarpać radio samochodowe.
Ja osobiście wolałabym zagrać w całą trylogię słynnej gry Czarnobyl, a następnie ją kilkukrotnie zespeedrunować niż oglądać tą reklamę chociaż przez sekundę mojej egzystencji. Nikt ważny pisze, do choroszczy do choroszczy, na badania na stałe.
No, do Choroszczy.
Ale po co, na badanie?
Na badanie.
Michal Michal pisze. Nienawidzę Shopee. Nienawidzę tego sklepu do tego stopnia, że byłbym w stanie popełnić liczne zbrodnie zmuszające państwo polskie do zalegalizowania na nowo kary śmierci, gdyż nic innego nie brzmi na wystarczająco dużą karę za to, co zrobię, jeśli chociażby jeszcze raz usłyszę reklamę Shopee. Jebać studia, po liceum dołączam do wojska, a dokładniej Air Force, przejdę piętnastoletni trening, stanę się bestią, nie tylko fizycznie, ale też i statystycznie z wieloma zarejestrowanymi zabójstwami podczas nalotów myśliwcem, a to wszystko tylko po to, by móc pewnego dnia zbombardować siedzibę Shopee i wszystkie jej magazyny. Nie muszę chyba mówić, że nic stamtąd nigdy nie zamówiłem i nie zamierzam, no chyba że miny przeciwpiechotne z zamiarem użycia ich podczas włamania się do ich magazynu. Shopee występuje zarówno w moich najgorszych koszmarach jako mój prześladowca, lecz także i najpiękniejszy snach, w których latam Boeingiem B pięćdziesiąt dwa Stratofortress i wykorzystuję go w wiadomych celach, jak jeszcze nikt nigdy go nie wykorzystywał. Jestem aktualnie w trakcie szkolenia armii bezdomnych, mam ich aktualnie czterdzieści pięć, podaję im specyficzne substancje, o których reszta świata jeszcze nie wie i prawdopodobnie nigdy się nie dowie, gdyż są one trzymane w tajemnicy przez najbardziej wpływowych ludzi świata, a to wszystko po to, żeby stworzyć z nich Nemesis z Resident Evil trzy, tyle że dwa razy większych, trzy razy silniejszych i siedemnaście razy szybszych. Jeśli wciąż nie załapaliście, mam zamiar użyć tej armii i zrajdować siedzibę Shopee, moja własna personalna armia, nie do pokonania nawet przez najnowocześniejsze w kraju czołgi, za mały kaliber, nic im to nie zrobi. To wszystko, a nawet i więcej, o czym nie mogę mówić, są to rzeczy zbyt przerażające dla przeciętnego człowieka. Powiedzmy może, że serial Black Mirror w porównaniu do tego to picie herbaty z królową Elżbietą drugą, tylko po to, by pewnego dnia zniszczyć Shopee, jego twórców, pracowników, konsumentów oraz osoby, które pozwoliły tej cholernej reklamie zobaczyć światło dziennie w telewizji. Nienawidzę Shopee. To była bardzo długa i bardzo interesująca historia. Sushi pisze, dzięki Shopee spaliłem cztery bośniackie przedszkola jolo.
Tym jakże wesołym muzycznym akcentem kończymy naszą przygodę w sekcji komentarzy pewnej słynnej reklamy. Obiecuję, że już nie będę więcej wałkować tego tematu. Na koniec zachęcam do kliknięcia pewnego magicznego czerwonego przycisku z napisem subskrybuj, jeśli moje filmy wam się podobają. Alobenc.